Pralka Electrolux Time Manager z inwerterem i wyświetlaczem ciekłokrystalicznym. Wejście do trybu serwisowego tej pralki wcale nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. Należy przycisnąć przycisk Auto Off i w tym samym momencie, zanim zgasną diody na pokrętle programatora, wcisnąć dwa przyciski. Dodatkowe płukanie i start pauza. Nie zawsze się to udaje, spróbujemy. Tym razem nam się udało. Pralka przeszła do trybu serwisowego. W tym momencie możemy zacząć testowanie poszczególnych funkcji. W tej chwili pralka nalewa wody poprzez komorę. Teraz testuję nalewanie wody do drugiej komory. Po kolei uruchamiane są poszczególne tryby serwisowe. W tej chwili działa pompa usuwająca wodę z pralki.